Haul przyprawowy z Kolpolu. Cały karton przypraw zamówiliśmy do naszego domu. Takie zamówienie robimy raz bądź dwa razy do roku, zależnie ile tego oczywiście wszystkiego schodzi. Co dokładnie kupiliśmy i ile to wszystko kosztowało, powiem Wam na końcu filmiku, dlatego zostańcie, a ja już Wam pokazuję, co dokładnie kupiliśmy i jak to wyglądało cenowo. Mam tutaj na kartce wypisane. Zobaczcie na to. Suszone oregano, dwieście gramów to jest. Patrzcie, ile tego jest. Ogrom po prostu. Kosztowało dwanaście złotych za dwieście gramów. Migdały, płatki, też dwieście gramów. trzynaście osiemdziesiąt dziewięć za dwieście gram. Mięta pieprzowa, suszona, dwieście gramów. Też pokaźna ilość, jak na dwieście gramów, jest lekka. E, już Wam mówię ile. Mm, mięta, mięta. dziewięć dziewięćdziesiąt. Takie opakowanie suszonej mięty. Goździki, sto gramów goździków. Kosztowało osiem trzydzieści pięć za sto gramów. Hej, stop! Dlaczego jeszcze nie obserwujesz mojego kanału? Zapraszam Cię do obserwowania, bo to pomaga mi się rozwijać i kręcić kolejne filmy. Kilogram popcornu, kukurydzy na popcorn, a raczej dwa kilogramy kupiliśmy. dwa kilo popcornu, słuchajcie, za kilogram sześć osiemdziesiąt dziewięć. Tanizna. Następnie, co my tu mamy? Przyprawa do mięsa mielonego, pięćset gramów. Składniki: sól, marchew, czosnek, papryka słodka, cebula, pietruszka, nać, kolendra, bazylia, majeranek, pieprz czarny mielony, tymianek, chili. Czyli bardzo fajny e, skład i bardzo jest dobra, polecam. piętnaście dziewięćdziesiąt za pół kilograma, czyli masę takiej przyprawy. Starcza naprawdę na długo. Następna przyprawa do kurczaka, pół kilograma. Sól, papryka słodka, cukier, gałka muszkatołowa, pieprz czarny, chili, czosnek, imbir, gorczyca biała, curry, kardamon, kurkuma i rozmaryn. I to kosztowało przyprawa do kurczaka dwanaście złotych i piętnaście groszy za pięćset gramów. Gałka muszkatołowa mielona sto gramów kosztowała dziesięć trzydzieści cztery. Zobaczcie, sporo tego. Kupiłem z ciekawości prażynkę francuską do tortów. Coś takiego. I ona kosztowała dziesięć dziewięćdziesiąt za sto gramów. Pieprz czarny wietnamski z ziarno dwieście gramów za dziewięć czterdzieści dziewięć.
Cukier wanilinowy, przepraszam, będzie hejt. Eee, kosztuje pięćset gramów. Uwaga, żebyście się nie zatrzęśli. Eee, cukier wanilinowy pięćset gramów kosztuje sześć złotych i piętnaście groszy. Cynamon cejloński, mielony, nie ten drugi, co to tam niby podrabiany jest. sto gramów cynamonu cejlońskiego za pięć sześćdziesiąt dziewięć złotych. Tanizna. Płatki drożdżowe. Polecam. E, traktuję to jako taki parmezan, ale bardzo fajne są w smaku. Ostatnio to odkryłem. Mama mi pokazała. Płatki drożdżowe trzynaście osiemdziesiąt dziewięć za dwieście gramów. Koperek suszony sto gramów pięć dziewięćdziesiąt. Przyprawa do ziemniaków dwieście gramów. E, skład. O, ciekawe, nie, nie ma składu przyprawy do ziemniaków. Trzeba będzie się dopatrzeć. Przyprawa do ziemniaków sześć pięćdziesiąt dziewięć. Przyprawa do ryb i mamy tutaj w składzie sól, gorczyca, bazylia, imbir, pietruszka, nać, oregano, cebula, czosnek, mięta. dwieście gramów przyprawy do ryb sześć pięćdziesiąt dziewięć. Zobaczcie, jakie to jest duże. sześć pięćdziesiąt dziewięć za tyle przyprawy. Natka pietruszki suszona dwieście gramów. Zobaczcie, jaki to jest wór. Dla porównania moja głowa. E, natka pietruszki suszona. A, osiem, osiem czterdzieści dziewięć za taki worek dwieście gramów. Papryka słodka, e, wędzona. Uwielbiam, moja ulubiona przyprawa. E, wędzona do mięsa jest po prostu petarda i ona kosztowała, e, moi drodzy, papryczka wędzona za pół kilograma dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Ziele angielskie sto gramów, e, osiem czterdzieści dziewięć. Proszek do pieczenia wziąłem dwieście gramów, taką torebkę za sześć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. I czarnuszka sto gramów, czarnuszka, czarnuszka pięć dwadzieścia siedem, słuchajcie, wyśmienita rzecz do chleba, do pieczenia chleba, a będzie więcej pieczenia chleba na kanale. No i laska wanilii za pięć złotych. I teraz, moi drodzy, no i rozwiązanie zagadki, moi drodzy, za to wszystko, za te wszystkie przyprawy zapłaciłem dwieście szesnaście złotych i sześćdziesiąt jeden groszy. Myślicie, że to dużo czy mało? Dajcie mi znać w komentarzach, coś waszym zdaniem się opłaca bardziej, czy kupowanie tych małych paczuszek, czy może to, moim zdaniem to. I y, te przyprawy są sprawdzone z tej firmy. Y, Ja na razie z nimi nie współpracuję, ale zapraszam do współpracy firmę KOL-POL, ponieważ bardzo ich szanuję za jakość i za to, że te przyprawy są dobre. Także tyle na dzisiaj. Obserwujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!